Potrzebujecie może uniwersalnego urządzenia, które sprawdzi się tak w pracy, jak i do rozrywki po niej? A może zwyczajnie szukacie małego, ale porządnego Smart TV, a jednocześnie za zbędne uważacie wbudowane w nie typowy tuner TV? Jeżeli tak, to dobrze trafiliście, bo dziś sprawdzimy dla Was produkt, zdaje się, idealny. Tendencja na obecnym rynku telewizorów jest raczej jednoznaczna. Świeże i porządne modele odbiorników zaczynają się od 50 cali i generalnie im większy rozmiar, tym łatwiej o wysoką rozdzielczość oraz o dobrze działające Smart TV. Taki stan rzeczy doprowadził do powstania pewnej niszy użytkowników, którzy do niedawna nie mieli co kupić. Z jednej strony chcieliby świeży wyświetlacz 4K obsługujący najnowsze aplikacje VOD, a z drugiej strony nie mają miejsca lub budżetu na wybór jednostki większej niż 32 cale. Tą niszę zapełnia Samsung ze swoją bardzo unikatową propozycją smart monitorów. To właśnie im się dzisiaj dokładnie przyjrzymy. Zacznijmy od najtańszego z kandydatów. Samsung Smart Monitor S27 AM500 NRX. Kosztuje zaledwie 819 zł, a oferuje przekątną 27 cali z rozdzielczością Full HD i odświeżaniem 60 Hz. Pozornie to nic nadzwyczajnego, bo w tej cenie można przecież zwykle kupić monitor PC o bardzo podobnych parametrach, ale czy zwyczajny monitor potrafi robić coś takiego? I mam tu na myśli właśnie uruchomienie Netflixa. Zgadza się, Smart Monitor to połączenie najlepszych cech współczesnych Smart TV z porządnymi monitorami do pracy. Już sam fakt dostarczenia w tej cenie nowoczesnego i działającego przez Bluetooth pilota podpowiada nam, że nie jest to zwyczajny monitor. Pilot ten pozwala nawet na sterowanie głosem, choć na ten moment tylko w języku angielskim. Zobaczcie sami. Hi Bixby, open YouTube. Voila! Wracając jednak do samego monitora, pracuje on pod kontrolą jednego z najlepszych systemów Smart TV, czyli Samsung Tizen. Proszę bardzo, bardzo dobrze wszystkim pewnie znany element. Oznacza to, że możemy zainstalować tu dokładnie te same aplikacje, co na najnowszych telewizorach tego producenta. Bez problemu zatem skorzystamy z HBO Go, Apple TV, Spotify czy właśnie YouTube'a lub Netflixa. Sam monitor z zewnątrz wygląda, no cóż, jak monitor i raczej nie zdradza swojego multimedialnego potencjału. Pod względem regulacji Samsung za bardzo nas nie rozpieszcza. Zmieniać możemy tylko kąt pochylenia, ale to i tak więcej niż w praktycznie każdym TV. Z tyłu znajdziemy zestaw złączy bardziej typowy dla Smart TV niż monitora. Obraz dostarczamy tylko i wyłącznie przez HDMI, przy czym jedno ze złączy oferuje wsparcie dla ARC, czyli możemy zwrotnie przez nie przesłać dźwięk do podpiętego wzmacniacza. Do tego mamy dwa złącza USB, które nie są w żaden sposób dostępne dla podłączonego do monitora PC. Te porty są ekskluzywnie pod kontrolą systemu Tizen. O tym, jak sprawdzi się zastosowany tutaj panel oraz o reszcie testów, powiemy pod koniec, ponieważ w tej chwili Pora przyjrzeć się kolejnemu z naszych zawodników. Oto Samsung Smart Monitor S32 AM501 NUX, kosztujący 1259 zł. Poza rzucającym się w oczy białym kolorem oferuje większą, bo aż 32-calową matrycę, ale nadal z rozdzielczością 1920 na 1080 pikseli przy odświeżaniu 60 Hz. Przyznamy, że to już nieco małe zagęszczenie pikseli jak na monitor do pracy, ale podczas odtwarzania filmów czy też w czasie grania nie jest to aż tak dostrzegalne. Tutaj w zestawie otrzymujemy dokładnie taki sam pilot jak w poprzednim modelu. I do tego są dołączone kable, również HDMI oraz zasilający, ale co warto zauważyć, Samsung zadbał o taki detal, aby kable również były białe. Mam nadzieję, że tutaj widzicie, że te kabelki też są w białym kolorze, co oczywiście znacznie poprawia aspekt estetyczny całego monitora. Możliwości regulacji pozostają bez zmian względem mniejszego modelu, ale jeżeli miałby być to problem, to zaznaczamy, że wszystkie dzisiaj pokazywane monitory posiadają możliwość montażu na uchwycie w standardzie VESA 100 na 100. Pod względem złączy mamy również dokładnie ten sam zestaw. Z tyłu znajdziemy zatem dwa HDMI, jedno z ARC oraz dwa porty USB pod kontrolą systemu Tizen, do których również możemy podpiąć myszkę, klawiaturę, jakiś zewnętrzny dysk, wszystko to, żeby obsługiwać wbudowany tutaj moduł Smart. Można zatem powiedzieć, że to opcja dla szukających większego rozmiaru. Co jeżeli poza większym rozmiarem zależy nam również na wyższej jakości oraz większej ilości złącz? No tutaj do akcji wkracza właśnie ten ostatni z naszych zawodników, Samsung Smart Monitor S32 AM700 URX. Kosztuje 1799 zł, więc już przeskok jest całkiem spory. Przekątna pozostaje 32 cale, ale panel typu VA, jak u poprzednich mniejszych braci, oferuje tym razem rozdzielczość aż 4K, przy odświeżaniu nadal 60 Hz. Takie natężenie pikseli nie tylko gwarantuje świetną ostrość obrazu w filmach i w sporcie, ale również pozwala bardzo komfortowo na takim monitorze popracować. Teraz, gdy już zapoznaliśmy się z bliska z wszystkimi trzema propozycjami, łatwo można zauważyć, że łączy je wspólna linia designu. Mamy tu nowoczesną, trzystronnie bezramkową konstrukcję o bardzo minimalistycznej stylistyce. Producent zrezygnował nawet z przycisków do sterowania menu ekranowym, gdyż to w zasadzie zostało zastąpione systemem Tizen i standardowo obsługuje się je przy pomocy pilotów. A skoro do pilota wróciliśmy, najdroższy z prezentowanych monitorów, przepraszam, smart monitorów, posiada nieco inny pilot dostarczony w zestawie. Jest zgrabniejszy i możecie go kojarzyć z naszych recenzji najdroższych telewizorów Samsunga. Co prawda nie jest to jeszcze tegoroczny model z wbudowaną baterią i panelem solarnym, ale i tak prezentuje się wyśmienicie. Na pilocie i rozdzielczości różnice się nie kończą. Samsung S32 AM700 URX jako jedyny posiada wejście obrazu przez złącze USB typu C. I to nie byle jakie, ponieważ ze wsparciem ładowania w standardzie USB Power Delivery do 65 W. Jeżeli z takiego połączenia z monitorem skorzystamy, to również porty USB zostaną dla nas udostępnione i będzie można z ich pomocą do laptopa podpiąć klawiaturę, myszkę lub inne urządzenie USB.
Ostatnia przewaga, jaką nad tańszymi braćmi posiada ten oto model, to dostęp do specjalnego profilu obrazu Filmmaker. Pozwala on zawsze wyświetlić film w jakości, w jakiej jego twórcy chcieli, aby był on oglądany. Oczywiście w ramach możliwości danego monitora i o tym teraz pora pomówić. Specyfikacja wszystkich trzech monitorów jest w kilku kwestiach zbliżona. Wszystkie oferują jasność na poziomie 250 nitów. Oczywiście mówimy tu o SDR. HDR również wszystkie trzy obsługują. Robią to przy kontraście 3000 do 1, a sam panel posiada 8-bitową głębię kolorów, co oznacza wyświetlanie blisko 17 milionów barw. Podobnie wszystkie trzy mogą zaoferować czas reakcji na poziomie około 8 milisekund. Mówimy o czasie reakcji pikseli. Te wszystkie cechy znajdują potwierdzenie w naszych testach. Nie są to parametry jakkolwiek oszałamiające, a raczej odpowiadają temu, co oferują telewizory w tym budżecie. Funkcja HDR w takim przypadku nie oferuje aż tyle, co w droższych modelach, w szczególności Neo QLED z podświetleniem mini LED, jakie mieliśmy okazję testować w zeszłym miesiącu. Link do recenzji znajdziecie w opisie tego filmu. Dalsze testy wykazały dodatkowe rozbieżności w możliwościach zastosowanych tutaj matryc. Najdroższy model posiada 10% wyższe pokrycie gamutu sRGB oraz DCI-P3, co oznacza, że pierwszy z tych gamutów pokrywa w 100%, a drugi w 75%. To całkiem dobre wyniki we wszystkich trzech przypadkach, zdecydowanie powyżej średniej dla swojego segmentu cenowego. Pod względem kontrastu sytuacja się odwraca. Zdecydowanie najlepiej w tej kwestii wypada najmniejszy Smart Monitor Samsung S27 AM500NRX, osiągając kontrast na poziomie 5000 do 1. Jego 32-calowy biały odpowiednik oferuje już 4000 do 1, a najdroższy model 3000 do 1. Mówimy tu o statycznym kontraście, zatem najsłabszy osiągnięty przez nas wynik odzwierciedla typowy poziom kontrastu dla paneli VA. Innymi słowy, najmniejszy model wypada zdecydowanie ponadprzeciętnie. Ustaliliśmy również, że każdy z tych smart monitorów oferuje wyśmienite odwzorowanie kolorów w profilu film. To akurat bardzo mocno nas zaskoczyło, bo nie jest to standardem ani dla tego segmentu monitorów, ani tym bardziej TV. Duży plus za taką kalibrację fabryczną dla Samsunga. Bez wątpienia najsłabszą stroną omawianych dzisiaj smart monitorów jest szybkość matrycy. 60 Hz i realnie bliższy 15 milisekundom czas reakcji nie jest tym, czego oczekują gracze. Zmierzony input lag nawet w trybie gry przekracza 30 milisekund, co jest dalekie od tego, co oferują monitory PC, ale wypada całkiem przyzwoicie na tle telewizorów z tego segmentu cenowego. Ale dość już przynudzania o tych technikaliach. Choć jeżeli interesują Was dokładniejsze wyniki, to pod filmem znajdziecie link do recenzji z kompletem testów. My tymczasem przechodzimy do kwestii użytkowych, takich, których testy nie oddadzą, jak na przykład responsywność modułu Smart. Obecnie wszystkie monitory są w stanie czuwania. Zobaczmy, co się stanie, gdy uruchomimy je jednocześnie.
Jak widać, reakcja jest natychmiastowa dla każdego z zainstalowanych systemów, również z naszym Maciem. Co w przypadku, gdybyśmy chcieli po skończonej pracy przejść sobie szybciutko do Netflixa? Naciskamy i proszę bardzo, od razu jesteśmy. Powiedzmy, że Netflix nam się znudził i chcielibyśmy przejść, powiedzmy, do YouTube'a. Jak widać, responsywność jest praktycznie identyczna w każdym z naszych modeli. No i teraz zobaczmy, co jeżeli byśmy puścili sobie odtwarzanie faktycznie bardzo wymagającego filmu 4K 60 fps z HDR. Nasz film już leci, YouTube. Po lewej mamy 4K 60 fps, po prawej i po środku mamy monitory tylko Full HD, też 60 fps, jest aktywna funkcja HDR i maksymalna jasność ekranu. Wszystkie trzy tak naprawdę monitory są uruchomione w trybie film. Obraz na wszystkich jest płynny i wygląda zaskakująco dobrze, nawet jak na tak relatywnie niewysoką jasność maksymalną tych matryc. Kolejne, co może Was zaciekawić, to jakość brzmienia tych smart monitorów. Uspokajamy, że wbrew nazwie brzmieniem znacznie bliżej im do Smart TV niż monitorów. Posłuchajcie zresztą sami, jak brzmi każdy z nich, a na koniec jak w tym porównaniu wypada typowy monitor PC z wbudowanymi głośnikami.
You don't have much time left. You don't have much time left. You don't have much time left. You don't have much time left.
Podejrzewamy, że tą przepaść w jakości brzmienia będzie słychać nawet na filmie, który w tej chwili oglądacie. Choć zaznaczamy, że nie należy tutaj oczekiwać cudów. Znamy wiele TV, które grają znacznie lepiej, choć są przy tym również znacznie droższe. Ważne jednak, że wybierając taki smart monitor, faktycznie można go używać jako pełnoprawnego TV w zakresie platform VOD. I tak w zasadzie można by podsumować nasze szybkie sprawdzenie nowych smart monitorów Samsunga. To wybitnie dobre połączenie przyzwoitego monitora do pracy z równie przyzwoitym Smart TV, gdzie nie dopłacamy do wbudowanego tunera. A tu mała ciekawostka, w związku z owym brakiem odbiornika sygnału telewizyjnego nie ma potrzeby rejestrować takiego odbiornika i w rezultacie nie musimy płacić podatku RTV. Jeżeli mielibyśmy wybrać monitor, który najbardziej przypadł nam do gustu, to z pewnością byłby to najdroższy model, ze względu na funkcjonalność USB typu C, większą przestrzeń roboczą do pracy na PC oraz tryb Filmmaker. Pod względem opłacalności z kolei to właśnie najmniejszy monitor zdaje się nie mieć sobie równych, a do tego oferował najlepszy kontrast. Mamy nadzieję, że taki materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Możliwe, że znacie kogoś, komu taki monitor przypadłby do gustu. Jeżeli tak, to nie wahajcie się udostępnić mu tego filmu. Ja się z Wami żegnam i widzimy się następnym razem. Cześć!